Widać moje majtki? To dobrze.
A pokaż. Mega są majtki. Drugi guzik. Jechałeś dwa miesiące temu y, w centrum miasta, y, na rondzie byłeś, samochodem, samochodem.
Czym? Byłem, no, ale którym?
Koło Novotelu.
Aha, aha.
Pamiętasz taką babę, co ci tak zrobiła przez okno? Serduszko? Z takim małym chłopcem ładnym?
Pamiętam. A to byłaś ty?
To byłam ja.
O! A mo mogę nacisnąć guzik? Który?
Możesz drugi. Drugi.
Czekaj, drugi. A to jest drugi?
Nie ten drugi. To jest piorun! Dobra. To byłam ja.
No to witam cię!
Tak, o tak ci zrobiliśmy.
To ja też ci tak zrobię.
Tak. I wtedy też tak zrobiłeś. I mój syn mówi, zrobił, zrobił, zrobił.
No bo... Widzisz, dostrzegł to.
No, dostrzegł. Ale muszę ci powiedzieć, że w ogóle mamy takie historie, że my się chyba poznajemy piąty raz. Rolka to za mało. Na cały Moontalk wpadaj do telewizji Active Family albo oglądaj nas na platformie Wodilla.